W roku dwa tysiące dziewiętnastym w Nowym Jorku Adam Kownacki i Chris Arreola stoczyli pojedynek, który na zawsze zapisał się w historii kategorii ciężkiej. Dwunastorundowa walka zaowocowała niepobitym dotąd rekordem łącznej liczby zadanych ciosów przez dwóch pięściarzy królewskiej dywizji. Kownacki i Arreola w ciągu trzydziestu sześciu minut wyprowadzili łącznie aż dwa tysiące sto siedemdziesiąt dwa ciosy, co daje sto osiemdziesiąt jeden ciosów na rundę i jeden cios na każdą sekundę walki. Dodatkowo Arreola ustanowił indywidualny rekord dla wagi ciężkiej tysiąc sto dwadzieścia pięć uderzeń. Rekord ten także utrzymuje się do dnia dzisiejszego. Żeby zdać sobie sprawę, jak intensywna była walka Kownackiego z Arreolą, należy wspomnieć, że przeciętny ciężki zadaje w rundzie od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu ciosów, zaś zawodnik z lżejszej wagi od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu. W przypadku Kownackiego i Arreoli było to odpowiednio osiemdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt trzy uderzenia na rundę. Kownacki i Arreola pobili też rekord łącznej liczby celnych ciosów, było ich aż sześćset sześćdziesiąt siedem. Pojedynek na punkty wygrał Adam Kownacki.